Zwierzęta porzucone, bezpańskie i te wszystkie, które potrzebują pomocy, znajdują ją w osobach funkcjonariuszy Straży dla Zwierząt, którzy działają praktycznie na terenie całego Dolnego Śląska. O ich interwencjach i słuszności działań przekonywaliśmy się niejednokrotnie. Te i inne działania zostały również zauważone i docenione przez najmłodszych mieszkańców Wałbrzycha, szczególnie z publicznej szkoły podstawowej numer dwa w dzielnicy Biały Kamień. Dzieci z tej szkoły bezinteresownie i same zorganizowały akcję zbierania karmy dla psów i kotów.
Szkoła od kilku lat prowadzi różne akcje charytatywne. Włączają się w to przede wszystkim nauczyciele, mobilizują dzieci i oczywiście rodziców, bo bez rodziców nie da się zrobić akcji charytatywnej. To już trwa kilka lat. Dzieci zbierały karmę i nie tylko karmę, ale akcesoria dla schroniska dla zwierząt. A od dwóch lat współpracujemy ze Strażą dla Zwierząt. I no, powiem, że to taka dosyć duża akcja jest w tej chwili, ponieważ dzieci przynoszą całe wory karmy, akcesoriów i przekazujemy systematycznie dla straży, dla zwierząt. Dzieci się bardzo cieszą.
Zobaczyliśmy, że, duż, że najpierw odwiedziliśmy panią, co ma, co ma dużo kotów i doszliśmy do wniosku, że trzeba im pomóc. Zrobiliśmy plakaty i potem przy, przychodziły dzieci i dawa, dawały nam te. Aż, a, I potem przynosiliśmy naklejki, żeby je zachęcać. I potem coraz więcej i teraz się uzbierało tak dużo, że już ma, mamy całą, y, cały tył. Robimy plakaty, żeby dzieci poinformować. Dajemy im naklejki, jeśli przynoszą, przynoszą dla, dla zachęty. I robimy już to trzy lata od zerówki. Dzieci przynoszą różne koce, smycze, karmy. Przypominamy dzieciom, chodząc po klasach i pokazywa- pokazujemy, co, co jest potrzebne dla zwierząt. Dajemy dla kotów i dla psów. Rzeczy zbieramy.
Bardzo, bardzo chętnie biorą udział w tym wszystkim, w tych akcjach maluchy, te, które przychodzą do nas z zeróweczek, pięcio-sześciolatki również. Jest to o tyle fajne, że dzieci pamiętają o tej akcji, przypominają w domu rodzicom i bardzo chętnie ci rodzice tutaj wspomagają nas. Biorą udział tutaj właśnie sześciolatki, pięciolatki i klasy jeden trzy przede wszystkim.
Nasza wizyta w jednej z klas, która w całości włączyła się do akcji, odbyła się w momencie przekazywania zebranych darów dla zwierząt. Znalazły się tam oprócz żywności z długoterminową datą ważności zarówno zabawki dla zwierząt, jak i miski i inne przydatne dla zwierząt rzeczy.
Dzieciaki bardzo chętnie włączały się do akcji, a motywy, jakie nimi kierowały, zdecydowanie wykraczały poza ich wiek. Niejednokrotnie mogliby brać z nich przykład dorośli.
Uczymy dzieci w ten sposób wrażliwości dla kotów, psów bezpańskich, odpowiedzialności za zwierzęta. Mamy nadzieję, że, że wychowamy może lepsze społeczeństwo.
Szczególnie na uwagę i pochwałę zasługują najmłodsze dzieci z tej szkoły, które były w stanie wyrzec się swoich wymarzonych zabawek na rzecz zwierząt.
Nawet tutaj ostatnio dziecko nam powiedziało, że pieniążki, które zbierało na zabawkę, poprosiło rodziców, że, że, że chciałoby przekazać na karmę i faktycznie tak, tak, tak zrobiło. Całe dwa worki wielkie karmy rodzic przyjechał, przywiózł i przekazaliśmy straży.
Bo ja tu słyszałem, że zbierałeś karmę dla, dla zwierząt, dla psów i nawet y, kosztem swojej zabawki, którą chciałeś kupić.
Tak.
Jak to było?
No, że chciałem najpierw kupić zabawkę, a jak usłyszałam, to wolałem y, zrobić na, dla piesków prezent.
A wiesz, że to jest taki dobry uczynek?
Tak.
I sam wpadłeś na ten pomysł?
Tak, sam.
A pomagasz zwierzętom innym?
Tak, pomagam.
W jaki sposób?
Że daję im też karmę.
A masz w domu jakieś zwierzęta?
Nie mam. Jak będę chodził do jakiejś drugiej, gdzieś do szkoły, gdzie indziej, to, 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 to będę miał psa. A tak to tylko pożyczam od wujka. Bo ja proszę mamy, żebyśmy weszły do sklepu i mi kupuje coś dla piesków i dla kotków.
Mhm. A uważasz, że to jest tak bardzo potrzebne? Właśnie zwierzątka potrzebują tego?
Tak.
Dlaczego?
Bo to jest bardzo miłe dla zwierzątek i dużo mają do jedzonka.
Obecne na miejscu funkcjonariuszki Straży dla Zwierząt również nie kryły szczerego podziwu co do postawy maluchów.
Rodzice bardzo aktywnie włączyli się w całą akcję, dzieci również, przede wszystkim Natan i Karolina. Zresztą wszystkim rodzicom i dzieciom jesteśmy bardzo wdzięczni, naprawdę bardzo aktywnie działają, karmy uzbierali bardzo dużo, jesteśmy bardzo zaskoczeni całą tą akcją.
Akcja, którą organizują dzieci już od kilku lat, skierowana jest również do innych potrzebujących.
Chcemy, żeby pomagały zwierzętom, ale myślę, że tu chciałabym bardzo wspomnieć o takiej akcji, którą też prowadzimy. To jest zbieranie żywności i dla ludzi potrzebujących. Współpracujemy z Caritasem i w tej chwili, z tego co wiem, jesteśmy jedyną szkołą, która od lat zbiera żywność i przed Bożym Narodzeniem przekazujemy Caritasowi też żywność. To jest, są, to jest cukier, to jest sól, to jest mąka, to jest ryż, to są konserwy, to są wypieki. Caritas przyjeżdża wręcz całym samochodem, żeby to od nas odebrać. I z czego się też bardzo cieszę i tutaj z tego miejsca chyba podziękuję rodzicom, bo to przede wszystkim rodzice dzielą się tym, co mają i przekazują tym, którzy potrzebują.
Nic dodać, nic ująć, a jedynie brać przykład właśnie z najmłodszych.